Cicho bądź, teraz robię wstęp. Siema pana i panowie. Siema panie i panowie, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku Ask the News Commander 123, czyli Zapytaj Nefta. Tym razem będę zgadywał, nie uwierzycie co. Nie, nie zgadniecie, ale stop, stop, przed tym jak będziecie zgadywać, co będę zgadywał, musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanał Neft Commander 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 i będzie wtedy fajnie i łapkę w górę też, bo jedynie 1500 3900% nie subskrybuje tego kanału, więc zostawcie łapkę w górę i suba. Więc będę dziś zgadywał ceny zestawów LEGO, a nie, bo to...
Okoliczności.
Będę dziś zgadywał, ile zestaw ma elementów.
Wow, ciekawe.
Kogo to obchodzi, ciekawe, nie?
No. A ja jestem prowadzącym i dzisiaj będziemy zgadywać elementy zestawów. Jakby ile ten zestaw ma elementów. Powiem mu na początku cenę, pokażę zestaw i Kuba zgadnie brat. Nie powiem. Ile ten zestaw ma elementów? Jak zwykle będzie 10 zestawów plus może jeden bonusowy, jeżeli Gorgol nie zgadnie.
Nie wiem, czy mi się chce. Pierwszy zestaw.
A więc pierwszy zestaw jest z serii Auta 3, dokładnie jest pod serii jeszcze Juniors. O nazwie Szalona Ósemka z Thunder Hollow. Kosztuje 179,99 zł.
Panie, czy te auta mają wiele elementów, czy nie za bardzo?
Składają się z wielu elementów.
Dobra. To obstawiam, że będzie mieć 200 elementów!
A więc równo 200.
Równo.
Okej, a zapomniałem powiedzieć, że różnicę ja wcześniej ustalam i różnica w tym zestawie to 50 elementów i jest 191 elementów w tym zestawie, więc pierwszy punkt, jak będziesz miał 5, to wygrywasz.
Ohoho!
Dalszy.
What is going on? Kolejny zestaw. Porque siempre tengo buena suerte.
Ten zestaw jest z serii Star Wars. Kosztuje 1549,99 zł. Pamiętaj, że jest Star Wars na licencji i zawiera dwie minifigurki, mogę dodać.
To wygląda, jakby kosztowało z 200, ale spoko. A ile mam różnicy elementów?
A no tak, sorry, zawsze zapominam.
Zawsze zapominam, przecież nigdy nie graliśmy w to, żeby wiesz.
500.
500. Różnica to 2700 obstawiam elementów. Nie! 2800.
I ten zestaw ma 3292 elementy. Przez to, że zmieniłeś, dostałeś to.
No i git!
Uhuhuhuhu, mamy ciężkiego zawodnika! <laughs> Ale to głupio brzmi. <laughs> Cena katalogowa to 1099,99. Jest serii LEGO Art. Pamiętaj, że składa się z bardzo wielu małych elementów. O, różnica to równo 1000 elementów.
Kto kupuje mapę z Lego?
8800 elementów.
Ciekawostka, ten zestaw jest największym zestawem, jaki powstał z LEGO. Przebił Koloseum Sokoła Millennium. Miał 3000 elementów, a ile on ma elementów? 11 695.
What a twist! Kolejny zestaw!
Zestaw serii LEGO Hobbit, który kosztuje katalogowo 599,99.
Co za smok?
Ale smok
6 stów za taki syf, dobra. Ile mam różnicy elementów? 200! 1250.
ma 866.
Ale scam! Siempre tengo buena suerte. Hablo todos los idiomas de todos los escenarios.
Zestaw serii LEGO Ideas 699,99 nazywa się Średniowieczna Kuźnia. Cudo. Różnica to
Teraz dam 50 różnicy.
400.
1350 elementów.
1350?
1350.
Nie dostałeś punktu, bo ma 2164 elementy.
O! No to nieźle.
O, 5 zestawów, a dopiero 2 punkty. Musisz zgadnąć 3.
O, muszę zgadnąć jeszcze trzy, bo inaczej przegram tą kijową grę.
Uuu, kolejny zestaw z LEGO Ideas.
Ale onomatopeje.
Zestaw kosztuje 329,99. Statek w butelce. Bo się pomylić.
Mogę.
200.
810 elementów.
Dobrze! <laughs> 962 elementy.
Wow! No i tururu, 3 punkty!
Nice, 3 punkty! Bu, bu, bu.
Ty, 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 ty.
Tak, tak!
<coughs> To była teraz za to, że chciałem pożebrać o suba, ale zostawcie tego suba i łapkę w górę na kanał Newt, bo jest fajnie. Uuu, a teraz koniec zestaw, więc oglądajcie.
Zestaw z Harry'ego Portiera. <laughs>
Haha.
Kosztuje 1099,99 zł. Nazywa się Ikony Hogwartu, edycja kolekcjonerska.
Okulary masz z Lego.
No okulary, żabę, fiolki, wielką sowę, co siedzi na tych śmieciach.
Dobra. Ile to kosztuje?
1100. Się pomylić. Pi.
Myślę, że to może kosztować 2220.
Tyle ma kosztować?
Nie, elementów tyle mieć.
Ile?
2220. 2220.
Nie, 3010.
Nie spodziewałem się tego.
3 zestawy i musi zgadnąć 2.
Dwa?
Chyba.
Coś się stanie wtedy? Tego nie wie nikt.
A jak nie, to dam bonusowe.
A jak nie to da bonusowe? Uuu, czekajcie, bo jest kolejny zestaw.
Czyż to marzenie każdego dzieciaka i dokładnie fanów Star Wars? Tak. 2300,99 kosztuje ten zestaw. I ma 27 minifigurek.
Ile to kosztuje?
Wiem się.
Nie słuchałem.
2300.
To ma 5000 elementów. Proste, ile mogę się pomylić jeszcze raz?
A nie, 600.
600! No to nieźle.
5200 elementów.
5200?
5200.
5200?
Chyba, tak.
4016 elementów.
Ciekawie, ciekawie. No to muszę zgadnąć wszystkie.
O, to musisz zgadnąć te dwa chyba. A, bo dam ci bonusowy.
A inaczej przypał.
To teraz dam ci ułatwienie.
Ułatwienie teraz zostanę, więc z tego powodu musi zostać suba, bo kto nie lubi ułatwień? Każdy lubi ułatwienia.
O, City. Aka miasto.
O, to moja ulubiona seria.
Cena katalogowa 449,99. Różnica elementów 300. I się nazywa Centrum Miasta.
Ile to kosztuje?
449,99. Pamiętaj, że są wielkie płytki ulic, które zawyżają jednak cenę.
Tak, zdecydowanie mogą zawyżyć cenę, dlatego obstawiam, że to będzie kosztować...
Kosztować?
Będzie mieć elementów 800.
O 10 elementów różnicy, punkt!
O kurde! Ile?
70.
Wow! Tylko 10, za to chyba 2 punkty lecą.
Nie jeden.
Dziękuję.
I teraz albo finałowy, albo nic.
Czyli wygrałem. Taki duży przelicznik.
Zestaw z The Lego Movie.
Z czego?
A, sorry, Lego Przygody, bo się pomyliłem.
No tak! Ale chciałem po prostu, żebyś powtórzył, żeby były emocje.
Cena katalogowa 299,99 z Lego Movie.
Ile?
299,99.
No i git.
Masz, chciałem powiedzieć liczbę elementów.
No, ile ma elementów? Powiedz.
150.
O, no to ciekawe dosyć. U kurcze.
A, to siedziba lorda, kryjówka lorda biznesu.
Dobra, dobra.
Pewnie on lubi biznes.
580 elementów.
8 elementów cię zwiadło. O, bo 738 elementów.
Przegrałem jak zawsze.
Nie, bo jeszcze bonus zestaw.
Jeszcze bonusowy zestaw, to nie przegrałem. A ty czyli jednak. Pamiętajcie, zawsze może być happy end, gorzej jak nie zgadniecie bonusowego zestawu.
A to będzie bardzo mały zestaw, bo ma
A to będzie mały zestaw, więc powinien to zgadnąć. Ile to ma elementów? Dowiedzmy się tego razem. Wspólnie, razem, together. Juntos.
30 elementów różnicy. Nazywa się Pająk i Nawiedzony Dom.
Ile? Element 30 różnicy.
30 elementów.
Powiem ci, że to słodki pająk i fajny nawiedzony dom, ale pokaż mi go, bo nie widzę.
No mi się też bardzo podoba. A, katalogowa cena. 44,99.
O kurde.
Jest tu też nawiedzony dom. W zestawie Pająk i Nawiedzony Dom.
Nawiedzony dom. Nie, to ja myślę, że to może mieć ze 130 elementów.
132.
O, wygrałem!
Wygrałem! Tak, tak.
Chodź tu, przytul się.
Nie.
Nie.
Chwila, czekaj, stój, stój.
Tak, znów wygrałem, więc z tego powodu musicie zostawić suba i łapkę w górę, żebym bezpiecznie spał.
O, stój, stój, stój. Hej! Pamiętajcie sobie dać subka, lajka
Oła! Suba!
bo spotka was z 10, nie.
10 zł na ulicy znajdziecie, jak nie zostawicie łapkę, a gdy zostawicie, dostaniecie stówę, więc mam nadzieję, że nie wyłączyliście w przerwie, kiedy mówiłem, bo tak to straci się 9 dych, przecież to się nie kalkuluje.
O! No, a więc ja się z wami żegnam, był z wami Neft, bo kto inny. O, wbijcie na jego kanał.
Wbijcie na mój kanał. Nic tam się nie dzieje. O, to ręka Nefta, róbcie screeny!